Dziewczyny! Które zwierzę wam przypominam? A. Velociraptora. B. Tygrysa. Czy C.
Lemura myszatego.
Lemura myszatego.
Lemura myszatego?
<laughs> Tak, widzisz? Wygląda zupełnie tak jak ty.
Co? Ani trochę! To coś ma niesamowicie wielkie oczy! Ja wcale tak nie wyglądam.
No dobrze, kochani. Dziś dołączy do nas nowa uczennica. Zaraz, chwilę. A gdzie ona jest? A?
Przepraszam za spóźnienie.
Ja cię! To było naprawdę super
Nie to za dziewczyna.
Jejku, nie przeszkadza mi nawet to, że stoisz teraz na moim biurku. Dzieci, to jest Dżemika. O, może opowiesz nam coś o sobie.
Jasne, amatorsko zajmuję się zawodową archeologią.
Super!
Mieszkałam na 6 kontynentach.
Wow, nie widziałem nawet, że tyle ich jest.
I nigdy nie bolała mnie głowa od lodów.
Siostry, ta cała Dżemika jest fantastyczna! Dzisiaj na WF-ie uczyła nas, jak grać we frisbee golfa. Nigdy nie zgadniesz, co to takiego. To frisbee i golf!
Tak, wiem! Już została wybrana na przewodniczącą szkoły, dyżurną na korytarzu i na prowadzącą klubu dyskusyjnego.
Ma ładny kapelusz.
Siostry, Dżemika jest najfajniejszą dziewczyną w całym wszechświecie.
Dzięki! Wy też jesteście całkiem w porządku.
<gasps> Odezwała się do mnie!
Hej! Dzisiaj po szkole idę na wykopaliska archeologiczne. Podobno odkryli tam zaginiony grobowiec Hasrażanitów. Chcecie się wybrać ze mną?
Jasne, że chcemy!
Jasne, że chcemy!
Doskonale. W takim razie widzimy się po szkole. Hej, brawurko, mówił ci ktoś, że wyglądasz jak velociraptor? A może jak tygrys?
A nie mówiłam?
Tak czy siak, wyglądasz czad ekstra.
Czad ekstra? A co to znaczy?
A, właśnie wymyśliłam to słowo. Cześć, widzimy się później.
Pa!
Pa! Wow, wymyśla nawet własne słowa.
Zakaz wstępu.
Szybko, szybko.
O, nie wolno tam wchodzić.
No i?
Młoda, to nie wróży niczego dobrego.
Najpierw spytajmy, czy inni archeolodzy nie mają nic przeciwko.
O, jasne. Rozumiem, że mi nie ufacie. No cóż.
No co ty, żartujesz sobie?
Nie o to chodzi, co ty mówisz?
Ci. Jesteś super!
I bardzo czad ekstra.
Świetnie, no to chodźcie. A niech to, wejście jest zablokowane. A to szkoda. Słyszałam, że w tym grobowcu odkryli pierwszy segregator.
Co? Idźcie przodem.
Uwaga na pająki.
Ach, dlaczego zawsze muszą być pająki?
Może znajdziemy kawałki starożytnej ceramiki?
Możliwe, ale wierzę, że znajdziemy tu coś o wiele lepszego.
Oto i on, złoty posążek Hasrażanitów. No dobrze, no to jazda.
Bierz wreszcie ten posążek!
Och, już nie umiem się skoncentrować. Teraz muszę zaczynać od początku.
A, no co jest?
Żartuję. Proste, że już go mam. Dziewczynki, musimy stąd uciekać! Szybko!
Ucieczki w ostatniej chwili to nasza specjalność! Wow, niezła zabawa!
To było lepsze niż kawałki ceramiki.
Chcę być archeologiem do końca życia. I może weterynarzem też.
Świetnie! A teraz uciekamy stąd, złotka!
Co się stało?
Ktoś właśnie ukradł złotą wydrę. Ukradł?
Siedź cicho!
Ukradł? To my ukradłyśmy złotą wydrę?
Cii, bo jeszcze nas usłyszą.
O rety, kradzież jest zła, jasne? I wcale nie tak fajnie zła.
Nie czad ekstra.
Oj, no wiem, no wiem. Po prostu chcę być archeologiem z prawdziwego zdarzenia i chcę zaimponować swoim nowym superprzyjaciółkom. Macie rację, jestem bardzo zła.
Wow.